Na hasło Resident Evil przychodzą na myśl wirusy zmieniające ludzi w zombie, mutanty i inne biologiczne koszmary rodem z tajnych laboratoriów. Jednak najstraszniejszy eksperyment w tej serii nie dotyczył ciała, dotyczył samej idei człowieczeństwa. No i dobra, po części ciała. Był nim Project Wesker, również znany jako Project W, ale ja przez cały ten materiał będę odnosił się do niego jako Projekt W albo Weskerowe Dzieci, bo pod taką nazwą również jest znany, tylko w angielskim tłumaczeniu. Był to przerażający plan Umbrelli mający na celu zaprojektowanie nowego rodzaju ludzi. Ten tajny program eugeniczny stał się fundamentem całej linii antagonistów w serii Resident Evil, zasiewając ziarno ambicji, które wykiełkowało we wszystkich głównych czarnych charakterach serii. Ja jestem Kelipto, twój przewodnik po cyfrowym świecie zagłady i w dzisiejszym materiale przyjrzymy się bliżej jednemu z wielu tajnych eksperymentów korporacji Umbrella. Jeżeli podoba Ci się taki format, to świetnie się składa, bo nowe materiały wrzucam od dwóch do trzech razy w tygodniu, a także jeżeli jeszcze nie widziałeś moich poprzednich materiałów związanych z Resident Evil albo innymi seriami takimi jak Dying Light, Devil May Cry czy Hollow Knight, to gorąco polecam się zaznajomić, bo jest warto. A teraz
There's two sides to every story. The defeat of the pain of the glory. It all burns away. But how did it go so wrong?
zaczynajmy. Hrabia Oswell E. Spencer był architektem tego koszmaru, wizjonerem i zarazem despotycznym fanatykiem idei. Ten założyciel Umbrelli, arystokrata zafascynowany literaturą humanistyczną i doktrynami eugeniki, od młodości wierzył, że ludzkość można ulepszyć. Wojenne doświadczenia utwierdziły go w pogardzie dla słabości zwykłych ludzi. Odkrycie wirusa progenitor w afrykańskiej głuszy dało Spencerowi narzędzie do spełnienia swojego snu o następnym etapie ewolucji. Skoro infekcja mogła przekształcać organizmy, zapragnął użyć jej, by stworzyć nowy, doskonalszy gatunek człowieka na drodze kontrolowanej mutacji. A w praktyce, by przepisać człowieka od podstaw, jakby był zwykłym projektem do poprawienia. Dla Spencera progenitor był czymś więcej niż odkryciem naukowym. Dowodem, że można stworzyć nowy gatunek i pozostawić za sobą starą ludzkość co najwyżej w mogile. Spencer szczerze uważał, że obecna ludzkość jest wadliwa i skazana na zagładę, jeśli nie zostanie przekuta na nowo, ale w jego rozumowaniu naprawa szybko zmieniła się w wymianę. Świat miał nie zostać ulepszony moralnie. Miał zostać uporządkowany siłą przez selekcję i projektowanie ludzi, których można kontrolować. Tylko radykalna ewolucja moralna i biologiczna mogła według niego ocalić gatunek, więc zrodziła się myśl, że świat potrzebuje nowej elity, a dokładniej nadludzi o świetnych genach i bezwzględnej filozofii, którzy poprowadzą cywilizację niczym nowi bogowie w nowym porządku. Sam Spencer widział siebie na szczycie tej hierarchii, jako architekta i absolutnego władcę odrodzonej ludzkości. I tu wychodzi najbardziej trujący Rdzeń jego planu. Działał dwutorowo. Z jednej strony budował machinę, która mogła wyczyścić szachownicę, czyli program broni biologicznej jako narzędzie selekcji przez zagładę, a z drugiej przygotował następców, ludzi zaprojektowanych do tego, by przejąć świat po upadku starej cywilizacji. Umbrella w tej logice nie była firmą od leczenia, była zwykłą maską i narzędziem, które miało zrobić miejsce dla nowych ludzi. Właśnie w tym miejscu rodzi się tytułowy Projekt W, eugeniczny program rozpoczęty z myślą o wyłonieniu przyszłych panów porządku, uruchomiony jeszcze dekady przed tym, gdy świat w ogóle usłyszał nazwę Wesker jako nazwisko konkretnej postaci. Uznał też, że jedynie genetycznie wybrani ludzie podzielający jego wizję zasługują na moc progenitora, a resztę ludzkości czekał smutny los, selekcja poprzez zagładę. Aby urzeczywistnić swój sen o nowej ludzkości, Spencer potrzebował materiału. Nie ochotników, a prawdziwy, żyjący surowiec. Umbrella rozpoczęła rekrutację, a tak naprawdę akcję na ogromną skalę. Zaczęli uprowadzać dosyć sporą liczbę dzieci, bo po kilkaset bardzo małych dzieci z całego świata. Kandydaci pochodzili z rodzin o doskonałych genach, obdarzonych wybitną inteligencją, talentami i potencjałem przywódczym. Już na tym etapie projekt przestaje przypominać w sumie program edukacyjny, a zaczyna wyglądać niczym prawdziwa hodowla. Wyłanianie najlepszego materiału, zanim zdąży on w ogóle stać się człowiekiem w oczach świata. Dzieci te pozbawiono dawnej tożsamości, nadając każdemu to samo nazwisko – Wesker. To nie był symbol jedności, to był stempel własności, znak, że stary świat zostaje odcięty, a nowy dopiero ma zostać odlany z jednej formy. Dla świata zewnętrznego te dzieci właściwie przestały istnieć. Stały się widmami zamkniętymi w korporacyjnych ośrodkach wychowawczych, a ich życie od tej chwili było prowadzone jak eksperyment, monitorowane w cieniu, sterowane warunkami, podsycane ambicją. Umbrella nie trzymała ich w klatkach jak zwierzęta, a wręcz przeciwnie. Umieszczono ich w środowiskach, w których mogli zdobyć najlepszą edukację i rozwinąć maksimum potencjału, bo dopiero wtedy prawdziwy test miał sens. Weskerowe dzieci dorastały w warunkach zapewniających im najwyższy poziom rozwoju, lecz równocześnie poddawane były starannej indoktrynacji. Od najmłodszych lat wpajano im filozofię Spencera, przekonania o ich wrodzonej wyższości, pogardę dla słabości i chaosu trawiącego świat oraz poczucie misji zaprowadzenia nowego ładu. Ambicja, okrucieństwo i poczucie wyższej racji hodowano w nich celowo, a to co najgorsze działo się nie tylko w salach wykładowych. Projekt zakładał również psychiczne programowanie. Te dzieci miały dorosnąć z niewidzialną blokadą, niezdolnością do skrzywdzenia Spencera i z zaszytą gdzieś głęboko obsesją, by pewnego dnia go odnaleźć. Co istotne, taki mechanizm działał najlepiej wtedy, gdy sami zainteresowani nie wiedzieli, że został w nich zainstalowany. Dla Umbrelli nie były to więc zwyczajne osoby, lecz chodzące prototypy. Przyszli władcy mający kiedyś zastąpić przeciętnych ludzi w hierarchii świata. Gdy to osobliwe wychowanie dobiegło końca, z początkowej puli wyłoniono finałową grupę, zaledwie trzynaścioro młodych dorosłych Weskerów, uznanych za najdoskonalsze jednostki.
To oni mieli wkrótce przejść ostateczny egzamin projektu W, już nie jako studenci ani podopieczni, ale jako kandydaci do bycia fundamentem utopii zbudowanej na popiołach Starego Świata. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku projekt W wkroczył w decydującą fazę. Na rozkaz Spencera pozostałym przy życiu kandydatom, młodym już ludziom piastującym różne role w strukturach Umbrelli, podano eksperymentalny wirus na bazie badań nad progenitorem. W dokumentach bywał on nazywany roboczo T-Wesker, prototypową odmianą wirusa T, używaną specjalnie do tego, by przesiewać i wzmacniać Weskerowe dzieci. Dla korporacji miał to być ostateczny test. Prawdziwe sito przesiewające prawdziwych wybrańców. Tylko ci, którzy zdołają przetrwać ekstremalną przebudowę organizmu, mieli dowieść, że są godni miana nowej elity. Wirus aplikowano pod różnymi pretekstami, jako rzekomą terapię, doktorskie zalecenie, czasem jako obowiązkową procedurę, a gdy nie działały słowa, działał przymus. W praktyce był to wyrok śmierci dla większości ofiar eksperymentu. Najbardziej brutalnym szczegółem tego był fakt, że ta infekcja nie działała jak zwykłe zarażenie. To był proces przypominający chirurgię bez znieczulenia. Proces był podzielony na dwie fazy. Najpierw był etap, w którym wirus przepisuje komórki, czyli pojawia się ból tak intensywny, że dla wielu sam w sobie jest śmiertelny, a dopiero potem wchodzi druga faza, coś w rodzaju ukrytego przełącznika, tak zwany V-Act, czyli aktywacja V, uruchamiane, gdy ciało dozna obrażeń granicznych. Wtedy organizm wpada w krótką, nienaturalną pauzę, a wirus błyskawicznie naprawia zniszczenia, po czym gospodarz budzi się już w stanie ulepszonym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku podczas misji w rezydencji Spencera w górach Arklay doszło do finalnego etapu projektu W dla Alberta Weskera. Albert zaaplikował sobie dawkę wirusa, którą otrzymał od Williama Birkina. Jego demoniczny plan zakładał jedno: żadnej pomyłki. Miał się odrodzić jako super człowiek. Jak się okazuje, odkrycie w tajnym laboratorium Tyranta T zero zero dwa miało drugie dno. Nie chodziło wyłącznie o odnalezienie potężnego B O W, ale o sprowadzenie na siebie kontrolowanej śmierci, a właściwie doprowadzenie organizmu na pogranicze śmierci. Bo właśnie ten stan miał być najlepszym bodźcem do aktywacji wirusa, jak już wcześniej wspomniałem. Druga faza. I o dziwo, plan Weskera wypalił. Dzięki atakowi Tyranta po kilku minutach powrócił już jako nadczłowiek. To nie była zwykła przemiana i to nie była tylko przemiana. To był wieloletni manewr. Sfingować własną śmierć, zerwać z Umbrellą na własnych warunkach i zacząć realizować ambicję, która wykraczała daleko poza to, co zakładał Spencer. O czym za chwilę. Finalnie spośród trzynastu kandydatów ostatecznie przetrwało tylko dwoje. Albert oraz Alex Wesker. Choć oboje wyszli z tego samego projektu, otrzymali tę samą indoktrynację i zdali ten sam zabójczy test. Ich drogi rozeszły się w skrajnie różne strony. Na samym początku Albert Wesker był ucieleśnieniem wizji Spencera.
Człowiekiem, który uwierzył, że świat naprawdę należy do silniejszych. Obdarzony nadludzkimi mocami dzięki mutacji wirusowej, Albert w pełni przyjął filozofię przetrwania najodporniejszych. Gardząc słabą resztą ludzkości, uważał się za wybrańca, który ma prawo decydować o losie świata. W swoim obłędzie postanowił ocalić ludzkość poprzez zniszczenie jej większości. Innymi słowy, jego fanatyzm dorównał fanatyzmowi Spencera, a nawet go przewyższył. I tu pojawia się pewien paradoks. Spencer chciałby Albert był jego następcą, a okazało się, że wychował uzurpatora. Wesker już w czasach Arklay grał na kilka frontów. Oficjalnie był lojalnym człowiekiem Umbrelli, a w praktyce traktował incydenty jako poligon do zbierania danych i budowania własnej pozycji. To jest kluczowe, gdyż zdrada nie wydarzyła się w jednym momencie. To był długi, wieloletni plan. Kulminacją stały się wydarzenia z dwa tysiące trzeciego roku, kiedy w rosyjskim ośrodku Wesker przejmuje dostęp do archiwów Umbrelli skupionych wokół systemu U M F trzynaście i doprowadza do tego, że dane trafiają do niego, a nie do świata, który mógłby obrócić je przeciw korporacji. O tym jednak pogadamy innym razem, bo kiedy Albert już naprawdę zrywa z Umbrellą i znika z badaniami, Spencer, samotny, dogorywający, sam doprowadza do tego, by informacje o jego kryjówce trafiły do Weskera. Chciał przekazać mu niedokończone dziedzictwo. Albert, zgodnie z zaszytym w nim mechanizmie, odnajduje Spencera i najeżdża jego posiadłość. Spencer wyjawia pełnię planu oraz prawdę o naturze Alberta. I w tym momencie, o dziwo, program pęka. Wesker własnoręcznie odbiera mu życie i próbuje przejąć jego ambicję, ale już pod własnym sztandarem w stronę Uroborosa i globalnej selekcji. Jego projekt zakładał uwolnienie na cały glob wirusa, który zabije miliardy i zostawi tylko nielicznych odpornych, tak zwanych godnych życia w nowym świecie. Wesker wierzył, że ta brutalna selekcja przyniesie ewolucję gatunku i że to on stanie na czele nowego porządku jako samozwańczy Bóg. Ale po historii z Resident Evil pięć doskonale wiemy, jak jego historia się zakończyła. Natomiast Alex Wesker obrała odmienny, choć nie mniej przerażający kierunek. Ona również została ukształtowana przez Projekt W i przesiąkła doktryną Spencera, ale jej motywacją nie była dominacja nad słabszymi, lecz paniczny lęk przed własną śmiertelnością. Jak się okazuje, była jedną z nielicznych, która wcześniej zorientowała się, czym naprawdę jest Project Wesker. I właśnie dlatego Spencer był z niej na tyle zadowolony, że uczynił ją nową główną badaczką projektu. Wiem, trochę pokręcone, ale no, taki jest Resident Evil. Tyle, że w przeciwieństwie do Alberta, Alex nie dostała pakietu mocy. Dręczona nieuleczalną chorobą genetyczną przetrwała infekcję, ale nie zyskała nadludzkich zdolności. Jej ciało zaczęło się wyniszczać, jakby wirus tylko odsunął wyrok, a nie go unieważnił. I to właśnie ta ludzka słabość, strach przed umieraniem, stała się iskrą, która rozpaliła obsesję nieśmiertelności u niej. I tak jak w przypadku Alberta, Tutaj znowu mamy pewien paradoks. Alex odrzuciła lojalność wobec Spencera, ale nie odrzuciła jego podstawowego przekonania, że ludzkie ograniczenia trzeba przekroczyć za wszelką cenę. Różnica była jedna. W jej wersji to ona miała zostać boginią nowego świata. Kontynuowała więc projekt W na własnych warunkach, po cichu budując zaplecze na odległych wyspach i prowadząc nieludzkie eksperymenty w poszukiwaniu klucza do wiecznego życia. Przez lata rządziła niczym Mesjasz izolowaną społecznością na Sein Island, testując na ludziach kolejne prototypy i warianty badań. Ostatecznie udało jej się opracować wirus T-Phobos oraz technologię zdolną zdigitalizować ludzką świadomość. Wszystko tylko po to, by przenieść własny umysł do nowego, zdrowego ciała i w ten sposób oszukać śmierć. Alex wierzyła, że dzięki temu odrodzi się w nowej, nieśmiertelnej postaci. Jej strach przed końcem popchnął ją do czynów równie nieludzkich jak fanatyczna ambicja Alberta. Najważniejsze jest jednak to, jak jej historia się domyka. Śmierć Alex w Revelations dwa nie oznaczała końca jej istnienia w sensie dosłownym. Alex zdołała przeszczepić kopię swojej świadomości do umysłu młodej Natalii Kordy, zostawiając po sobie nie tyle spadek, co następcę, który może żyć dalej w cudzej głowie. Dwójka rodzeństwa, dwie diametralnie różne, a jednak podobne ścieżki narodziły się z tego samego. Projekt W nie tyle stworzył potwory, on zaprojektował ich tożsamość, zaszczepiając ideologię, która uczyniła z ludzi potwory w ludzkiej skórze. Albert i Alex podążali odmiennymi drogami, ale oboje byli wytworami tej samej przerażającej idei zaszczepionej im w dzieciństwie. Najbardziej zatrważające jest to, jak bardzo ludzkie okazały się źródła ich zła. Ambicja, pycha, strach. Wszystko to zrodziło się z filozofii, którą Spencer zasiał w swoich dzieciach. Nawet nie tyle co filozofia, ale ogólnie syndrom Boga. Projekt W stał się wręcz matrycą, z której wyrośli niemal wszyscy późniejsi antagoniści uniwersum Resident Evil. To właśnie ten eksperyment zapoczątkował filozofię traktowania człowieka jako materiał do ulepszenia. Ideę, że można świadomie wyhodować lepszą istotę ludzką, nie zważając na moralne granice. Od tego momentu wirusy przestały być postrzegane tylko jako broń biologiczna, a zaczęły być widziane jako narzędzia ewolucji. Już w latach dziewięćdziesiątych William Birkin rozwijał wirus G, który w założeniu miał popchnąć ludzką ewolucję naprzód poprzez infekcję. Kolejne szaleńcze projekty od planu Alberta Weskera z wirusem Uroboros po eksperymenty Alex z wirusem T-Phobos opierały się na tej samej idei wyniesionej z projektu W, że nauka może zastąpić naturę, a wirusem można wymusić powstanie nowego człowieka. Antagoniści serii Resident Evil raz po raz powielali wizję Spencera, uzbrajając swoje ambicje w wirusy i biotechnologię. Wirusy stały się katalizatorem wręcz ukierunkowanej ewolucji. Od narzędzia zniszczenia przeistoczyły się w rzekome klucze do postępu człowieka. Gdyby nie projekt W, historia tej serii potoczyłaby się zupełnie inaczej. Nie dostalibyśmy Alberta Weskera, czyli centralnej osi intryg i katalizatora wielu tragedii, od rezydencji w górach Arklay przez Raccoon City aż po globalny kryzys Uroboros. Nie byłoby również kolejnych pokoleń nawiedzonych naukowców marzących o stworzeniu nowej ludzkości. Umbrella pozostałaby być może zwykłym koncernem Produkującym różne B O W, pozbawionym swej mesjanistycznej ideologii, jednak to Spencer i jego projekt W nadali konfliktowi w Resident Evil niemal biblijny wymiar. Uczynili z niego opowieść o pysze sięgającej po boską władzę. Motyw ulepszenia człowieka, czyli ambicji silniejszej niż moralność, powraca w niezliczonych odsłonach serii. Od tragedii Raccoon City, czy też incydentów w górach Arklay, przez szaleństwa takich postaci jak Alexia Ashford, czy późniejsi kultowi liderzy po bioinżynieryjne eksperymenty z pleśnią, Kadu czy Megamycetem. Filozofia projektu W przewija się w tle, nadając wydarzeniom wspólny mianownik. Jednym z największych dziedzictw projektu W jest świat, w którym największy horror rodzi się z ludzkiej żądzy postępu za wszelką cenę. I zamykając ten odcinek, jedyne co mi przychodzi do głowy w związku z tym projektem to fakt, że nie krwiożercze zombie, nie groteskowe mutanty, nie obca zaraza w postaci jakiejś pleśni nie jest najgorszym koszmarem w Resident Evil. Najstraszniejszym tworem tej serii jest człowiek, który uwierzył, że ma prawo projektować przyszłych ludzi, tak samo jak projektuje broń biologiczną. To ludzka pycha i fanatyczna ambicja Spencera uwolniły prawdziwe zło, które przybrało postać wirusów i potworów. Projekt W w istocie nie stworzył potworów, on stworzył świat, w którym potwory stały się celem samym w sobie. W tej rzeczywistości największym horrorem okazała się chorobliwa ambicja, silniejsza niż moralność. Przekonanie, że można z zimną krwią ulepszyć gatunek ludzki nawet za cenę utraty własnego człowieczeństwa. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Dzięki za dotrwanie do tego momentu. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, komentarza, subskrypcji, a także podbić go, bo to naprawdę pomaga w rozwoju kanału. A ty co uważasz na temat projektu W i tego, jak potoczyły się losy świata w Resident Evil? Cześć!